Siemanko, siemanko, z tej strony Piotrek, Tuba Wyszkowa, jesteśmy w klubie Odysey i jest ze mną pewna grupa. Lorens, Matrus i Sieńkos oraz ich menadżer. Jak cię mobilizuje, motywuje reakcja publiczności?
Zajebiście, no co, no jak krzyczą, to zajebiście jest. Każdy krzyk jakiejś z publiczności daje nam dodatkową motywację, no co, dodatkowego kopa.
Który z was pierwszy zaczął tańczyć? Kto pierwszy zaczął tańczyć?
To były chłopacy, nie wiem, między nimi, chyba razem jakoś tak.
Kto pierwszy zaczął tańczyć?
Jakoś chyba ja, albo nie wiem, jakoś tak, no chyba ja.
Dobra, a co cię skłoniło, żeby zacząć ćwiczyć, tańczyć?
Jeckyll and Hyde Freefall. Obejrzałem, spodobało się, zacząłem się uczyć.
Jak w ogóle powstał pomysł, że zaczynasz tańczyć jump style?
No pomysł powstał od tego, że ten tutaj siedzący gentleman, tak, chwalił się, no zaraził mnie tą pasją, potem jak obejrzał pewien teledysk, który na pewno sporo osób już widziało.
Chwalił się już?
Jekyll and Hyde, Freefall.
Tak, Jeckyll and Hyde Freefall, no po prostu poruszyło to nas i zaczęliśmy tak tańczyć, no i już się to kręci, siódmy rok nam leci na kark. Chciałem też serdecznie podziękować temu przyjemnemu panu, który właśnie nas kameruje, no bo gdyby nie on, to nas by tutaj nie było.
Jak reakcja fanek?
No, słychać było, że w miarę zadowolone chyba były. No to wydaje mi się, że było dobrze jak dla nich. No, naprawdę jeszcze tak, z takim ciepłym przyjęciem jak tutaj się nie spotkaliśmy naprawdę nigdzie. Bo było głośno, zrobiły naprawdę hałas. Na szczęście nikt nie wbiegał, nikt niczym nie rzucał. Ogólnie było naprawdę dobrze, była kultura.
Przepraszam, przepraszam. Te staniki nam przeszkodziły trochę, było pomyłek przez to, no ale dobra, no.
Jak się bawiła Ola?
Świetnie, dopiero co przyszłam, ale świetnie.
Bardzo dobrze.
A dlaczego nie zajebiście?
Nie wiem.
Bawiłem się najlepiej w swoim życiu. Bawiłem się dzisiaj w loku na Jump Style.
Super!
A jak widać bardzo dobrze, dużo pięknych kobiet, nie mogę się oprzeć.
Liczyłeś ile?
Zawsze byłem słaby z matematyki.
Ja też!
Zajebiście!
Show me, show me!
Co sądzisz o tańcu Jump Style?
Świetnie, po prostu świetnie, najlepszy.
Chłopaki dają radę naprawdę mega. Wygląda to bardzo męcząco, ale widać, że chłopaki są wyćwiczeni, dają radę, super naprawdę.
Widziałam tak z daleka bardzo.
Zajebiście, jednego chłopaczka znam, bo jest Marcin, a jak dupkami wywijają, to jest po prostu boskie.
W jaki sposób można dołączyć do waszej grupy?
Nie mamy żadnej specjalnej rekrutacji, wystarczy po prostu zgłosić się do nas albo
Gdzie się zgłaszamy?
www.jumpstylepolska.pl, na której znajdziecie więcej informacji.
I www.tubawyszkowa.pl. Co jeszcze?
Oczywiście właśnie się zgłaszają do Tuby Wyszkowa. Wy nas przekierujecie już nowych jumperów w odpowiednie miejsce, czyli do nas. Macie z nami kontakt, więc chyba to będzie naprawdę pomoc dla nas.